Wydawało mi się, że wszystko wiem najlepiej. W wielu życiowych sytuacjach oszukiwałam samą siebie, dowiadywałam się o sobie rzeczy, które były zupełnie nieuświadomione. Zaskoczyło mnie to, że nie potrafię przeżywać emocji. Te trzy miesiące terapii totalnie zmieniły moje życie. Nazywam się Justyna Świetlicka, mam dwadzieścia siedem lat, jestem twórczynią internetową i dietetyczką, a w internecie możecie znaleźć mnie jako Owsiana. Zdecydowałam się na psychoterapię, dlatego że chciałam lepiej komunikować się z moimi bliskimi, z moimi przyjaciółmi. Wiedziałam, że mam wyzwanie w tej komunikacji, zupełnie nie wiedziałam, jak je rozwiązać i w tym momencie stwierdziłam, że chyba pod spodem musi być coś większego niż tylko problem z mówieniem o tym, co myślę i właśnie dlatego zapisałam się na terapię. Moją największą obawą było to, że nie znajdę specjalisty, który zrozumie to, co ja mam w mojej głowie. Wydawało mi się, że wszystko wiem najlepiej i na pewno nie znajdę osoby, która będzie w stanie mnie zrozumieć. Miałam szczęście, dlatego że znalazłam moją terapeutkę już za pierwszym razem. Po pierwszym spotkaniu stwierdziłam, że to jest to, że czuję się bezpiecznie, że fajnie nam się rozmawia i że moja terapeutka dokładnie wie, co czuję, a właściwie wie o wiele więcej niż wiem ja o sobie. Zarówno na pierwszym, jak i na wszystkich kolejnych spotkaniach wylewało się dużo łez, ale byłam zaskoczona, że mogę czuć się tak bezpiecznie przy bardzo mi obcej osobie, przy osobie, której zupełnie nie znam. Wiedziałam, że nie zostanę oceniona i wiedziałam, że mogę powiedzieć wszystko, co mam w mojej głowie, więc od początku czułam dużo bezpieczeństwa, pomimo tego, że moja terapia była online. Moi bliscy bardzo się ucieszyli, <laughs> że poszłam na terapię, bo byłam ostatnią osobą z kręgu moich najbliższych przyjaciół, która poszła na terapię, a dalsi znajomi jakoś nie komentowali tego, że byłam na terapii. Każdy z nas może dowiedzieć się czegoś na terapii, bo są rzeczy, o których po prostu nie mamy świadomości. Wydaje nam się, że świat każdego z nas wygląda w ten sam sposób i że każdy z nas myśli tak samo, a okazuje się, że wszyscy jesteśmy inni i wiele się na terapii możemy o sobie dowiedzieć. Wydawało mi się, że jestem bardzo świadomą osobą, a podczas terapii okazało się, że w wielu życiowych sytuacjach oszukiwałam samą siebie i kiedy było mi smutno, więcej pracowałam albo szukałam sposobów ucieczki na to, żeby nie przeżywać trudnych emocji, więc dla mnie największą lekcją było to, w jaki sposób przeżywać emocje, jak je zauważać i co z nimi robić. I dzięki temu rozwiązał się mój problem z komunikacją.
Jeśli chodzi o momenty przełomowe, to miałam wrażenie, że każda sesja przynosiła jakiś przełom. Moja terapia była dosyć krótka, dlatego że było to dwanaście spotkań terapii poznawczo-behawioralnej. Przyszłam z celem lepszego komunikowania się z innymi i po tych dwunastu tygodniach wspólnie z terapeutką stwierdziłyśmy, że mam narzędzia, mam wiedzę i teraz muszę wykorzystać ją w praktyce. Terapia dała mi bardzo dużo świadomości o samej sobie. Nauczyłam się wielu rzeczy, których o sobie nie wiedziałam. O wiele łatwiej jest mi teraz um, regulować swoje emocje, potrafię je w ogóle zauważyć i z większą łatwością komunikuję się z moimi bliskimi, co było dla mnie niezwykle ważne i czuję, że te trzy miesiące terapii totalnie zmieniły moje życie. Emocje. Myślę, że użyłabym jednego słowa, które opisuje moją terapię, bo kiedy poszłam na terapię, przyszłam z zupełnie innym problemem, a okazało się, że wszystko kręci się wokół emocji. Osoby z mojego najbliższego otoczenia na pewno zauważyły, że o wiele łatwiej jest mi komunikować trudne rzeczy, bo wcześniej zachowywałam moją opinię dla siebie, robiłam rzeczy, których nie do końca chciałam robić, a teraz z o wiele większą otwartością potrafię się komunikować i moi przyjaciele na pewno to zauważyli. Jedyną rzeczą, jakiej żałuję, to to, że nie zapisałam się wcześniej, że tak bardzo zapierałam się rękami i nogami, że ja nie potrzebuję terapii. I z jednej strony żałuję, że nie zapisałam się wcześniej, ale z drugiej strony mam też wrażenie, że każdy potrzebuje poczekać na ten odpowiedni moment, kiedy po prostu czujemy, że to jest nasz czas. Wahałam się, żeby zapisać się na terapię, ale wiele osób powiedziało mi, że jeżeli czujesz, że terapia to coś dla ciebie, to po prostu spróbuj, bo często te małe problemy, które wydają nam się nieważne, są czubkiem góry lodowej <laughs> i u mnie też tak było, więc jeśli czujesz, że terapia to jest coś dla ciebie, to po prostu spróbuj.